Cześć, z tej strony Kuba. Przed nami ostatni mecz na Euro 2020, co oznacza koniec naszej serii kuponów na podwojenie. Przypominamy, że wygraliśmy 5 kuponów, a przegraliśmy tylko 2. Obecnie notujemy serię 3 wygranych pod rząd. Chcemy skończyć ten turniej kolejną wygraną. Teraz super promocja do BETFAN i szybka instrukcja, jak zdobyć 50 zł za free. Jeśli jeszcze nie masz konta, to zakładając je z linku w pierwszym podpiętym komentarzu pod filmem oraz kodem promocyjnym DOSWIADCZENI, oprócz pakietu startowego, czyli 600 zł w postaci zwrotu za pierwszy przegrany kupon oraz bonusu do 1000 zł za drugi depozyt, otrzymasz darmowy freebet w wysokości 50 zł. Po dokonaniu rejestracji wystarczy złożyć depozyt o minimalnej kwocie 50 zł i freebet zostanie dodany na konto automatycznie. Nie trzeba nic obracać, a stawiać możemy co tylko chcemy. Warto skorzystać. Finał zapowiada się arcyciekawie, ponieważ obie drużyny grają bardzo dobry futbol. Nie ukrywamy jednak, że Anglia w półfinałach spodobała nam się bardziej od reprezentacji Włoch. Nie odważymy się więc wytypować zwycięzcy finału. Znaleźliśmy inny, ciekawy zakład po kursie 2,08. Stawiamy na to, że po 90 minutach meczu reprezentacja Anglii nabije więcej rzutów rożnych od Włochów. Naszym zdaniem to Anglia będzie prowadzić grę, a Włosi zagrają defensywniej, jak w meczu z Hiszpanami. W tamtym starciu ekipa Manciniego zdobyła zaledwie jeden rzut rożny. Anglia z Danią nabiła ich aż 6. Mając takich skrzydłowych jak Sterling i Saka, należy spodziewać się sporej ilości ataków bocznymi sektorami boiska, co może skutkować rzutami rożnymi. Życzymy Wam miłego finału Euro 2020 i mamy nadzieję na kolejny zielony kupon. Gratulujemy wszystkim, którzy grali z nami, ponieważ bez względu na wynik jesteśmy z całej serii na plus. Dziękujemy za oglądanie naszych filmów. Jeśli chcecie, abyśmy kontynuowali naszą działalność na YouTube, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem oraz subskrypcję kanału. To motywuje do dalszej pracy. A ja dziękuję Wam dziś za oglądanie. Do następnego. Cześć.